Wtorek, dwudziestego pierwszego lipca, o Unii Europejskiej. Rano, wcześnie rano, nasz premier ogłosił wielki sukces w rozmowach o najbliższym budżecie Unii Europejskiej i o środkach pomocowych, częściowo ponoć bezzwrotnych, częściowo zwrotnych. Ważniejsze jednak jest to, co powiedział, co powiedział, zaraz zacytuję, pan Michel, który <clears throat> reprezentuje całość Unii. Po raz pierwszy w europejskiej historii nasz budżet będzie w jasny sposób powiązany z naszymi klimatycznymi celami. Po raz pierwszy poszanowanie dla praworządności jest decyzyjnym kryterium dla wydatków budżetowych. To niezwykle, niezwykle ważna uwaga pana Michela. Pan Morawiecki oczywiście tym się nie chwali, twierdzi, że jest sukces, ale te pieniądze są uwarunkowane i niekoniecznie muszą przynajmniej w całości dopłynąć do Polski. Zresztą ile naprawdę dopłynie, a ile wypłynie, tego się nie dowiemy, dopóki nie opróżnimy sejfów i szuflad, nie opróżnimy, to znaczy nie dostaniemy się do szuflad i sejfów polskiego rządu. Dopiero nowa ekipa wolnych Polaków może to zrobić, bo przecież naprawdę te przepływy są, nie do, znaczy księgowane są w sposób taki, że do opinii publicznej się nie przedostaje <clears throat> realny, realny bilans tego obrotu. Ja próbowałem kiedyś w dwa tysiące piętnastym roku w książce Wolni Polacy, poradnik antysystemowca, coś tam podliczyć, ale oczywiście uznałem się za pokonanego od razu na starcie, bo przecież te zyski i straty są nie tylko bezpośrednie, to są nie tylko przepływy finansowe. Tomasz Cukiernik, publicysta i nie tylko, związany z wolnościowcami, nawet chyba książkę wydał, jak pamiętam, z takimi kalkulacjami, no ale jemu też na pewno nie mogło się udać, bo nie wiemy. Tak czy inaczej te pieniądze, które mielibyśmy dostać od Unii, są uwarunkowane klimatycznie, a zatem yy, słyszymy po raz kolejny, że nasza obecność w Unii jest, służy temu, żebyśmy zlikwidowali tak zwaną gospodarkę opartą na węglu, co władza pisowska już robi, yy, przecinając plany budowy, rozbudowy Ostrołęki, yy, przecinając plany budowę odkrywki w Złoczewie. No oczywiście, oczywiście są też inne przyczyny. Tak. Złoczew to, to jest problem dla mieszkańców tej okolicy. To jest, to może być katastrofa ekologiczna, to wszystko prawda, no ale jednocześnie nie to jest powodem przecież. Powodem jest to, że władza pisowska całkowicie uległa Unii Europejskiej, która to Unia Europejska z kolei ulega ideologii, ideologii mafii globalistycznej. Jest tak uległa Unia Europejska tej ideologii i tej mafii, że kiedy nadszedł rzekomy koronawirus, prawdopodobnie władze Unii Europejskiej nie zostały poinformowane i na rozkaz lockdownów przyszedł od mafii prosto do rządów. Unia została pominięta. Jest, jest zatem zupełnie, zupełnie nieważnym narzędziem dla globalistów w sprawach dla nich istotnych, kiedy trzeba na przykład uderzyć i zniszczyć gospodarkę państw, narodów. Mnie to wszystko przypomina o tym, że no, skoro mamy płacić my, my, my podatnicy, my korzystający z energii, mamy płacić z naszych portfeli już za, za chwilę za te wszystkie kary, za te wszystkie przebudowy, za tę całą restrukturyzację, którą nam rai i narzuca Unia Europejska, to za chwilkę, za parę miesięcy, za rok Polacy będą już wiedzieli, naprawdę na, myślę, że wszyscy będą wiedzieli, ile ta, to nasze członkostwo jest, jest warte. Jest warte, ile jest warte, dla kogo? Dla nas jest, ma wartość ujemną. No ale każdy chce jeszcze podróżować, każdy chce podejmować pracę za granicą i tak dalej. No cóż, te swobody, swoboda, cztery swobody, zakładania firm, załóżmy, nie wiem, przewozu, przejazdu, te swobody już zostały bardzo dużo, w bardzo dużym stopniu ograniczone, są powoli przywracane, ale pytanie, czy będą przywrócone w ogóle. Niekoniecznie. Jeżeli będzie drugi lockdown, będzie jeszcze gorzej. Więc naprawdę z członkostwa w Unii korzyści już raczej nie będzie. Może małe grupy będą miały. I w tej sytuacji przypomina mi się, przypomina mi się tekst, który napisałem ponad no, prawie dwa i pół roku temu. Był między innymi opublikowany w tygodniku Niedziela. Jest na stronie niedziela kropka p l.
Tytuł brzmi Ani Polexit, ani Eurokołchoz. Można znaleźć w internecie. Nie będę czytał w całości, polecam bardzo lektury w literkach. Ja sam wolę literkami niż, niż głosowo, ale no, w paru słowach to streszczę. Otóż był to czas, kiedy stawiani byliśmy przed fałszywą alternatywą. Kazano nam albo wystąpić z Unii Europejskiej, albo Polexit, albo postępować wraz z postępowcami ku postępowemu postępowi, czyli superpaństwu. Już widać, że to jest, to się nie, na pewno nie wydarzy, nie będzie superpaństwa. Jest klub skąpców, czy tam, albo klub francusko-niemiecki, albo i tego klubu nie ma. No, miałby, ten, to państwo miałoby być takim eurokołchozem właśnie, o tym Włodzimierz Bukowski, błogosławionej świętej pamięci, mówił nieraz, także w Polsce był. Bardzo, bardzo wspominam tę jego wizytę w Polsce kilkanaście lat temu. Strasznie dużo palił. Strasznie dużo palił. No dobra, więc pisałem tak. Wiceminister od polityki europejskiej, no teraz już minister Konrad Szymański zarzekał się piątego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku, że Polexit jest całkowite science fiction. PiS nie przyłoży nigdy ręki do takiego scenariusza i oczywiście ja, ja w to wierzę. Tak, no do, do dzisiaj się nic nie zmieniło. Większość Polaków opowiada się za członkostwem Unii, Unii, Polski w Unii Europejskiej. Oczywiście pewnie teraz też tak jest, nawet na pewno tak jest, chociaż ta liczba nie tylko w Polsce, gdzie indziej ten, ten odsetek spada. Chyba nie było ostatnio badań, nie wiem jak na panelu Ariadna. W każdym razie Czesi, Włosi, Duńczycy w dużo większym stopniu. Gdyby tam było referendum, myślę, że już by Unia, już by te państwa w Unii nie były. Obecna ekipa rządząca Polską, podobnie jak niemiecka partia A F D, nawiasem mówiąc, ciekawe jakie będą losy w wielkim kryzysie tej partii, która chyba postawiła na, na złe, na niewłaściwe, na niewłaściwe tematy. Przypomnę, że zaczęli od euro, bo to był kryzys euro, potem przerzucili się na imigrantów, na tym mieli wielkie, uzyskiwali wielką popularność, a teraz to nie jest problem. Są inne problemy i A F D chyba sobie z, sobie z tym nie radzi. Zieloni i zresztą także we Francji, nie tylko w Niemczech, Zieloni są tymi, którzy zyskują na kryzysie, ale to, to zupełnie osobna sprawa.
Otóż <clears throat> prawdopodobnie naszemu rządowi chodzi o powstrzymanie federalizmu, ale i tak już jest powstrzymany, i zachowanie funduszy strukturalnych płynących do polskiej szeroko rozumianej grupy trzymającej władzę. Funduszy strukturalnych już nie będzie, kochani. Pisałem o tym wtedy. Kran z funduszami zostanie jednak przykręcony po Brexicie, który był dla mnie wtedy już oczywisty, a nastąpił jednak z opóźnieniem, oraz w ramach nowego budżetu na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty szósty. Będziemy czytali ten budżet. Poczekajmy na szczegóły. Koniecznie musimy, go, musimy ten projekt poczytać. To, co ja proponuję, to... O, uwaga, Europa à la carte. Internetowa strona Unii, Unii Europejskiej tłumaczy ideę Europy à la carte, czyli z, z menu, jako metodę integracji europejskiej, która pozwala państwom wybierać unijne polityki jak z jadłospisu. Metoda ta ma służyć budowie Unii różnych prędkości. Unia już dziś ma różne prędkości i zjawisko to musi się nasilić. Otóż jeżeli można, jeżeli można, zdaniem nawet oligarchii unijnej, wybierać sobie różne prędkości, to zróbmy tak samo, tylko już bez tej czapy unijnej. Dogadajmy się z poszczególnymi państwami europejskimi w sprawie zachowania czterech wolności i innych więzi nas łączących. Z każdym z osobna, bilateralnie, ale może stwórzmy jakieś, jakąś grupę, czy jakieś grupy wielostronne i strząchnijmy z siebie, strząśnijmy z siebie brukselską, luksemburską czapę, która oczywiście do niczego nie służy, narzuca nam nadregulację, bardzo dużo kosztuje, jest przeżarta przez korupcję. Tam rządzą lobbyści, tam rządzą mało znane organizacje typu Okrągłego Stołu Europejskich Przemysłowców i masa innych zresztą. No przecież nawet nie ci widoczni politycy. No i oczywiście możemy też wymyślić sobie nowy traktat europejski, ale tego to będzie się negocjowało bardzo długo i będzie nieskuteczne. A więc jeszcze raz proponuję, żebyśmy zaczęli głośno mówić o tym, że Polska może wejść, zachowuj, wejść w układy dwustronne lub wielostronne z innymi państwami europejskimi, zachowując na linii, nie wiem, Polska, Francja, <laughs> Polska, Niemcy, Polska, Austria, Polska, Słowenia, zachowując potrzebne nam, korzystne uregulowania, które no, mamy dzięki Unii, można powiedzieć, tak, ale odrzucając to, co nam nie jest potrzebne. Unia wtedy rozpadnie się sama. Co jeszcze?
A w zasadzie, a no ktoś jeszcze może spytać, tak, no ktoś może spytać, no to ale z kim teraz pójdziemy? No, po pierwsze to nie jest, to jest w ogóle pytanie absurdalne i naiwne, bo idziemy sami i bierzemy się za rękę z tym, z kim się da. Każde państwo, tak jak każdy z nas, no, jeżeli jest samodzielny, wolnym człowiekiem, każdy z nas to robi. Z kimś zawieramy jedną umowę, z kimś drugą umowę, tylko no, zwracamy uwagę na to, żeby w miarę możliwości te umowy nie były sprzeczne ze sobą, nie kolidowały. Zobaczmy, dogadują się Brytyjczycy z Amerykanami. Trump i Johnson bardzo ostro negocjują, mało o tym wiemy, ale coś tam wychodzi. Na przykład widać, ostatnio się dowiedzieliśmy, że Brytyjczycy wyrzucili jednak Huawei'a, nie będzie pięć G chińskiego w Brytanii. Amerykanie tutaj postawili na swoim, ale Brytyjczycy na pewno coś za to dostali. Porozumienie brytyjsko-amerykańskie można będzie rozszerzyć. Są również liczne, rodzące się, może efemeryczne niektóre porozumienia azjatycko-pacyficzne, tak? Jest transpacyficzne porozumienie bez Stanów Zjednoczonych, to nowe. Nie bardzo widać, jak ono działa, ale tam akurat w swoim, w swoim czasie Brytyjczycy też się do niego przymierzali, czy przymierzają być może, bo mają na Pacyfiku swoje terytorium, czyli wysepki Pitcairn. Wprawdzie Brytania jest daleko, ale terytorium brytyjskie jest na Pacyfiku. No ale to jest bez Ameryki, więc pewnie nie. Różne są konfiguracje australijsko-japońska, chińsko, nawet chińska, a, chińsko-indyjska nawet, chociaż to są wrogowie, ale jednak w sprawach gospodarczych coraz lepiej się dogadują i współpracują, trochę z przymusu. Tych konfiguracji jest dużo na świecie, trzeba się w tym rozejrzeć po prostu i szukać sobie różnych możliwości rozwojowych. Unia umiera. No i tym chyba oczywistym skądinąd pewnie dla większości moich widzów stwierdzeniem pozwolę sobie zakończyć na, na teraz. Mam nadzieję, że temat podejmiemy, kiedy się bliżej przyjrzymy temu, co Morawiecki załatwił na szczycie, a poza tym przyjrzymy się po prostu szczegółowo propozycjom budżetu i tej rzekomej zwrotnej i bezzwrotnej pomocy. Dziękuję Państwu bardzo. Przypominam, że tu nie ma reklam i dopóki mam z czego żyć, tu nie będzie reklam, chociaż YouTube mi je tam podsuwa. Dziękuję bardzo.